Oglądaj Tots codziennie w Disney Junior, a teraz pora na kolejną magiczną chwilę. Pim i Fredzio chcą pograć w piłkę ze szczeniaczkiem, ale on wszystko zabiera i zakopuje w ziemi. Nagle z Tots zaczęły znikać potrzebne rzeczy, bez których Pim i Fredzio nie mogą doręczać punktualnie przesyłek. Czy uda im się znaleźć winowajcę?
Salut, młodsi lotnicy, widzieliście moją figurkę?
Jak to twoją?
Normal, no moją, że mnie. Jest niemalże równie oszałamiająca co ja, ale się zgubiła. Wygląda mniej więcej tak.
Tajemnica zaginionego lotpada, zaginionego komiksu i zaginionej figurki. Bom, bom, bom!
Kocham tę figurkę nawet bardziej niż mój supermocny żel do włosów. Jeśli ją stracę, mogę zapomnieć, jaki jestem przystojny.
Hej, chłopcy, widzieliście moją gitarę? Odłożyłam ją na sekundę i nagle zniknęła, a dzieciaki jeszcze nie skończyły z piosenką.
Tajemnica zaginionego lotpada, zaginionego komiksu, zaginionej figurki i zaginionej gitary.
Fredziu, wiesz, co to znaczy?
Bom, bom, bom!
Kogoś, kto kradnie te wszystkie rzeczy. Ale kogo?
To może być każdy. Kapitan Dziubek, Bodzio, Pim i ten flaming, którego imienia nie pamiętam.
Fredziu!
O nim mówiłem. Czekaj, to ja! Ale tego nie zrobiłem, więc to nie byłem ja. Paweł, pan Dzięcioł, Pawcio.
Hej, Pawciu!
Ha? Pawciu? I do tego z gitarą?
Taki młody szczeniaczek, a już gra na gitarze?
Nie, Fredziu! To tej gitary szukała Miśka.
Masz rację, Pim. Pawciu, czekaj!
Ej, Pawciu, zaczekaj! Wracaj!
Spójrz, to był Pawcio!
Rozwiązaliśmy tajemnicę zaginionych rzeczy.
Bom, bom, bom!
Pawcio wszystko wziął. Nasz lotpad pewnie też jest gdzieś tu zakopany. Wciąż możemy go znaleźć przed kolejną dostawą.
Mój nowy komiks! Znalazłeś go! Dzięki, piesełku, dajesz czadu!
To nasz Pawciu zakopał wszystkie rzeczy. Maluszek nie wiedział, że zrobił coś złego. A teraz pomaga nam je odzyskać.
Moja słodka, piękna figurka! O, jak za tobą tęskniłem. Teraz wiem, jak jestem piękny. O tak, ale bardzo przystojny.
To miśkowa gitara.
Jak zwykle brzmi doskonale. Dzięki, chłopaki. A tobie dziękuję, że ją znalazłeś, Pawciu. Naprawdę świetny z ciebie mały kopacz. Na razie, chłopaki.
Nasz lotpad!
Pawciu, wymiatasz!
Brawo, mały! Leć do dalekiego lasu.
Flamingazu!
La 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 la, słodki jak miodek skarb. La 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 la, słodki jak miodek skarb. Słodki jak miodek skarb.
Dzięki wspaniałej współpracy Pim, Fredzio i Szczeniaczek odnaleźli wszystkie zguby i kolejny słodziak został dowieziony na czas. Szukanie zaginionych przedmiotów może być miłe, jeśli zmienisz to w zabawę. Wypatruj kolejnej magicznej chwili i oglądaj Tots w Disney Junior.